Chcesz do wody troszkę? Chodź. Witamy, witamy, kochani. Miasteczko Sarasota. O, a tu widzisz, kiedyś Oliwka brała udział i jej rysunek był też wystawiony w jej szkole middle school.
Tak, pamiętam.
Destroying someone else's sparkle doesn't make you shine brighter. No tak, to też fajny, fajny przekaz, zobaczcie. Niszczenie kogoś wcale nie robi ciebie świetlistym, tak? Czyli jeśli kogoś zniszczysz, wcale się nie rozjaśnisz, czy jakby nie będzie to pozytywnie wpływać na ciebie na pewno. Foreigners are simply new neighbors. Ludzie obcy są twoimi sąsiadami, to jest w tym kontekście emigrantów, którzy, wiesz, na łódkach uciekają do lepszego świata. A simple act of kindness can spark a lifelong friendship. When children cry, they don't care about the color of the hand that reaches out. They just want one to hold. Też fajne, takie antyrasistowskie.
Piękne przesłanie. No.
A tu patrz, żona z mężem.
No.
To są właśnie, kochani, Amisze, którzy mają dobre jedzenie, dobre mleczko, dobre produkty
Takie fajne mają te rowerki.
ekologiczne mają tak. Oni nie używają technologii, przemieszczają się właśnie na rowerach. I mówimy o takim rowerze, słuchajcie, że wygodny, jak nie wiem.
Cudownie mają. No, wygodnie, nie stresują się.
Nie musisz utrzymywać równowagi. I zobaczcie, stateczkiem z palmami prawdziwymi. Jeszcze taka ciekawostka.
Przeróżne atrakcje.
Jak patrzyłam ostatnio właśnie za wypożyczeniem tego pontonu, łódki czy czegoś innego, znalazłam jeszcze taką opcję, bo kiedyś też widzieliśmy to z Andrzejem. Wyobraźcie sobie bar na wodzie. Płyniesz, pijesz drinka, ludzie tańczą, tańczyli, widziałam i mówiłam, jakie fajne, jakie śmieszne. No i później nagle właśnie w ofercie znalazłam tutaj w Sarasocie. Urodziny na przykład, młodzież.
Przyjaciół zaprosić.
Atrakcja niesamowita, bo wspólnie razem spędzacie czas, plus jeszcze na wodzie.
Wydarzenie.
Tak, na wodzie.
Taniec.
Przyjechałaś później do szkoły i jak ty, mama cię podprowadziła do szkoły, weszła do szkoły, wzięła tą karteczkę, no i ty wchodzisz na lekcję.
Aha.
Chodzi mi o sam fakt, jak wchodzisz na zajęcia, na lekcję, czy ty wtedy podchodzisz do nauczyciela, tłumaczysz się, mówisz, czy nic, czy tylko siadasz?
To znaczy, to zależy od jakiego nauczyciela też, ale no idę, najpierw muszę iść do tego ofisu, co nie?
No.
Do tego, jak to się nazywa?
Biura.
Biura. Do biura idę i pani mi pisze, nie pisze, tylko drukuje taką karteczkę.
No.
I tam jest napisane, że jestem spóźniona i że weszłam dopiero do szkoły. Biorę tą karteczkę od tej pani i idę na zajęcia moje i po prostu daję tą karteczkę mojej nauczycielce lub nauczycielowi.
Mhm. Mhm.
I wtedy tam jest wszystko napisane i on nie musi się mnie pytać ani nic.
Fajnie. Aha, nie pyta się już, bo już jest informacja napisana na tej właśnie karteczce.
Mhm. Mhm. Mm.
No i to fajnie.
Mamo, bo jutro Maddie ma urodziny. No i muszę jej coś kupić.
O, a to chcesz teraz jechać?
No.
A jak jest w Polsce? Pamiętasz, Oliwka, z polskiej szkoły?
A w Polsce?
No to nie, to musiałaś iść do nauczyciela, powiedzieć, dlaczego się spóźniłaś, nie, wytłumaczyć.
Jak się spóźnisz?
No, nauczyciel albo ci uwierzył, albo nie. Tak myślę, no to dlaczego?
Tak było?
U mnie było tak, że chyba, że po prostu wchodziłaś. I znaczy zależy też, jak było w środku lekcji, co nie?
Ale chyba, no właśnie, bo to zależy, czy w środku lekcji, bo raczej oni nie lubili.
Czy czekałaś, bo cię nie wpuścili cię w środku lekcji. Dlatego tu się zdziwiłam, że Oliwka tak było, że w środku
Nie mam pojęcia, bo nie byłam nigdy.
Tak.
lekcji czekałaś dopiero jak się przerwa i
Na następną lekcję.
Tak.
dopiero na następną lekcję.
Mhm, tak.
Tak u nas jest.
Tak, bo Oliwka tu może wchodzić na lekcję obojętnie o której godzinie.
Tak. W trakcie lekcji. No.
No, bo mam tą karteczkę, co nie?
I właśnie to mnie zaskoczyło.
Bo co masz? Bo masz karteczkę, no.
Tą karteczkę.
No.
Uczulenie. Jak zwykle. Uczulona na Florydę.
Polecam.
Jaki słodki. Ojej, aż bardzo słodki. Ej, Julie Roberts, mojej ulubionej. Ojej. Że są dobre?
Mhm. Tarte.
Mam.
No ale ładnie.
No, jakbyś w ogóle nie miała.
No. Jaki jest cień? 16N. Ale na razie bierzemy ten tani.
To jest zagęszczające, no.
Bo oni mają tam za dużo.
Kolor pop. Babcia została z juniorkiem w samochodzie. Musimy się spieszyć.
Ten niby najlepszy, ale za różowy. Maybelline ten.
Ten miałaś wcześniej, a rzeczywiście 6.
Mhm.
No to bierz ten.
Bo ostatnim razem jak byłam, to nie było tego, a chciałam sobie kupić.
A co to jest?
Lip gloss.
Chcesz mi kupić?
A ile?
Chociaż nie wiem, czy chcę ten, czy... Bo ten z Fenty też mi się skończył już. To tamten jest dobry. To chyba tamten.
A Fancy jest gdzie? Tutaj?
Jest w Sephora.
Relaksujemy się w tym czasie. Oliwia coś wybiera. Nie wie co. Medi, słuchajcie, jest taka, że ona jest szalona i trzeba jej coś wymyśleć szalonego. I to ciężko, bo tutaj w Targecie takich szalonych rzeczy nie ma.
6 par okularów. Z poduszkami, 3 jajka. <laughs>
Mhm.
Sour Patch Kids. Krakersy.
<laughs> I szampana.
Mhm. To jest fajne. To jest takie fajne, pomysłowe.
Celebration.
Mhm.
Patrzyłam, jak siedziałeś na fotelu, to on normalnie tak aż te oczy zamyka.
<laughs> Juniorek, co się dzieje, że taki jesteś zmęczony?
Mhm. Jaki grzeczny jest, taki uspokojony.
Ojej. No. <laughs> Tak ci dobrze, co nie?
No chodź, wybieraj szybciutko i idziemy. Bo juniorek jest zmęczony, już jest śpiący bardzo.
Tak, juniorek jest ważny.
Bardzo jest zmęczony.
<laughs> Jak mały baby.
Aż normalnie chrapie.
<laughs> Taki lejący jest. Juniorek ma swoje lata, bo juniorek to nie juniorek, tylko juniorek to seniorek. Oliwka ma taki pomysł. <laughs> O jest. <laughs> Mówi Oliwka, że to lubi, tak?
Mhm.
Jesteśmy w innym sklepie, takim szalonym.
Ostatni.
Jest?
Ostatni, no.
No to super, jakby dla ciebie.
No.
A co to jest w ogóle, Oliwka?
To jest raper.
Triple Red.
A raper, tak, no.
O.
My first voodoo doll. <laughs>
<laughs> Oh man.
Is whoever the fuck you want.
Aha, no fajne.
<laughs> Fajnie, nie?
No. Naszyjnik widziałam taki, human. Też widziałam z tego.
Nie, ale to by chyba najbardziej lubiła.
Tak?
No.
Co to jest?
Gay, gay as fuck.
Aha, czyli?
<laughs> Czyli, że gay. Że tak bardzo gay. <laughs> Że jestem gay.
A. Do bólu, no nie?
Aha.
A my jesteśmy, słuchajcie, w kawiarence Sorrento Sweets.
Przyjemne. Tak.
Ja już tu kiedyś byłam i też deszcz padał. I teraz też deszcz pada dzisiaj.
Mhm. No i też, widocznie to cię No.
Zobaczcie. I zawsze się chowałam tu od deszczu. I taki bardzo dobre.
I przepyszne ciasteczka i herbatki różnego rodzaju.
Mhm.
Bardzo smaczne, a tiramisu cudowne, bardzo.
No super. Jest tu Włoch, który prowadzi tą restaurację, także fajnie. 12,5 tysiąca dolarów.
Ty, tak.
40 tysięcy złotych, a to kosztuje 3,5 tysiąca. To. A ten obraz też 12,5.
To jest piękne. No ale sama rama, zobacz.
No, ładnie.
Pięknie.
Włoska kawiarenka zawsze deszczowo. Tak romantycznie. Ojej, jak piękne.
Ale pięknie, nie?
No. A tam zobacz w oddali jeszcze jakie.
Jest, jakie piękne. Mhm.
Eliska, to są przepiękne.
A tu jaki? Wow. What's up, Duck?
Dobrze wszystko.
Wszystko dobrze?
Jedzie do koleżanek.
Mhm.
Jedzie do kumpelek. Była jeszcze z kumpelkami wcześniej, innymi, teraz do następnych.
Czekam na nią.
Przewożę. Z jednego miejsca do drugiego.
No.
Są w escape room i Oliwka dzwoni do nich.
Nie wiem, najgorzej jest, że nie wiem, ile im zejdzie to.
No właśnie. No jak chcesz, to możesz iść do nich. Zobaczcie, kochani, co tu się dzieje.
Tak, mamy taką uroczystość, wróciliśmy, bo byliśmy też serduszko, walentynkę dostałam od swojego zięcia.
Tak, mama też dostała serduszko, walentynkę od jakiegoś wielbiciela, nie wiadomo od kogo.
Piękne życzenia też.
I wino, zobaczcie, my nie pijemy win kalifornijskich, dlatego że mają truciznę w sobie, ale pijemy włoskie wina.
No i winko mamy.
I Oliwka też miała walentynkę, ale nie mogę nic powiedzieć.
Winka jest, no tak, radość małe sprawy, tak jak ci powiedziałam.
No, pięknie. Ja też lubię. Znowu Oliwka nas zostawia, zobaczcie. Podróżuje ciągle z koleżankami. Nie spaceruje już z babcią, z mamą. Nigdzie.
No co ty? Za kogo ty mnie uważasz?
No za nastolatkę właśnie. Już z rodziną się nie zadaje, słuchajcie. Przypominają, żeby głosować na Trumpa. Make America Great Again, President Donald Trump. Fani Trumpa są tutaj na skrzyżowaniu. Mam sprzęt i mam męża też, walentynkę moją. Dlaczego?
Powoli wszystko wraca do normalności.
Ojej, a to było nienormalnie.
W sobotę nie pracuję.
No tak.
A żeby było jeszcze lepiej, to poprawię poniedziałkiem, też nie pójdę do pracy.
<laughs> Jak można, tylko to trzeba robić laby. Taka zasada nasza, dudków. I musi być równowaga, słuchajcie. Nie można przesadzać ani w jedną stronę, ani w drugą. Ani z labami, ani z robotą. Ani z pracą.
No jak to zobacz, jak to już jest, Eliska. Dzieci dorastają i praktycznie już zostajecie we dwójkę, no i juniorek.
Teraz możemy imprezować, słuchajcie.
No tak.
<laughs>
70 lat czekałem na to.
A mama na to? <laughs> Wróćmy do dzieciństwa. <laughs> Jezu, no naprawdę. To na długie nogi jest.
Wow. Chcesz na bujaczkę?
Tu i drugi żółw, widzisz?
A widzę żółwie, no.
Dwa żółwie są już głowy.
Aha. Tak. A to są kormorany, tak?
No pewnie, no to są najgorsze z bandyci. Nurkują cały czas i wiesz, i wyżerają rybę.
A, no tak. Aha.
Czyli przeciwnicy wędkarzy.
Ona dziennie zje tyle, co sama waży.
No a jak dzioby mają otwarte?
Chłodzi się.
Tak.
Yellow boots to mają te, co mają nóżkę i ma te, o wiesz, żółte, żółte, widzisz?
Żółtą. Aha, żółtą, tak, tak. Ibisy są podobne, no nie?
Tak.
Też białe.
Tylko że on ma zakręcony dziób, czerwony dziób.
Mhm. To jest ich tutaj dużo, no nie?
No i one z pędraki wybierają.
Rybami się nie żywią? Żywią się chyba też, nie?
Nie, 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 nie.
A czyli one tylko z trawy. No tak, rzeczywiście one tak dziobią.
One wydziubują z ziemi pędraki.
Tak. Zaraz zapraszam go do zabawy. Jak ona taka skakuje, to goni, goni. Tak, no ona
Się rodacy spotkali, co w końcu na ziemi. <laughs> Na ziemi obcej.
No i nasze dzieci takie, nie?
Ale to jest jak krzesełka wygląda. Wiesz, patrz, kiełbaska jest, zobacz. Oni sobie krzesełka wzięli.
Zobaczcie, jak się fajnie bawią.
Autumn, don't do me like that.
Wspólnie z Polakami spędzamy miło czas. Juniorek też ma bardzo dzisiaj fajny dzień, bo ma piękną gwiazdę, jeszcze swojej rasy, jeszcze dziewczynka, to po prostu dla niego jest niesamowite. No i mamy zachód piękny słońca, kochani. A tu całe wesele. <laughs> Tyle. Gdzieś tam panna młoda może jest. No dobrze, kochani, czas iść do swoich ziomków. Wszyscy się zachwycają zachodem słońca. Dajcie znać, gdzie są takie piękne zachody słońca. Wszyscy są na zachodzie słońca, a my nagramy tych piosenkarzy. No jest! Zobaczcie, szukaliśmy go już tutaj od początku, a on się tu ukrywa, słucha muzyki. Happy birthday! Hej! Hej, Johnny! Nigdy bym nie pomyślała, że będę miała takie możliwości z aligatorami w roli głównej. Że będę w takim miejscu na ziemi, nigdy bym nie pomyślała. My mamy tak, że brakuje nam tutaj takiej rodziny. Polacy za granicą stają się rodziną i ja zawsze lubiłam taką integrację w Ameryce Polaków. Lubimy się. W Ameryce Polacy się lubią. I to jest piękne. Super. I życzę wam wszystkiego, co najlepsze. Dla każdego z was, dla ciebie. Życzę, żeby ci się spełniały twoje marzenia. Uwierz w to, bo myśli mają moc. Naprawdę. Jest pięknie.